Siemano.
Cześć, tu Paweł. Dzisiaj dla odmiany e, robimy coś wyjątkowego, czyli mój świat, nazwijmy go po godzinach, bo przytargałem kolejny egzemplarz mojego ukochanego roweru Wigry trzy, bo dalej, pomimo tego, że mam tych rowerów ze czterdzieści albo pięćdziesiąt, z czego trochę w muzeum <laughs> stoi, to <laughs> znowu kolejna osoba mnie obdarowała następnym wigraczem. Tego przeznaczeniem będzie jazda taka, tak nazwijmy to osiedlowa, więc yy, zwłaszcza, że to nie jest żaden egzemplarz, no nie wiem, nazwijmy to kolekcjonerski, bo e, to jest pojazd mój służbowy, taki, że zachowany jest duch do duch, bo jest Wigry trzy, nie?
Czyli to będzie pojazd służbowy.
Ale tu wam powiem, że z biegiem czasu im więcej tych wigraczy, no to człowiek trochę już się zrobił zmanierowany, że tak powiem. No i w momencie, kiedy koronę widelca mam bez nakładki białej, co znaczy, że to jest od osiemdziesiąt osiem plus minus w górę, no to już przyznam szczerze, że nie ma, nie ma tej e, nostalgii.
Coś, coś ci pomóc? Coś ten?
E, nie, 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 ja to już powiem. Nie.
A on jest w pełni sprawny?
E, tak, bo jechałem, on nie ma tego, dętkę mamy z tyłu do wymiany na pewno, trochę tego trzeba tu poprzykręcać elementów, ale generalnie ten rower jakby, no nie, dopóki rama nie pęka, no to powiem szczerze, że nie ma prawa być, no niesprawny, nie?
A, okej.